No to dzisiaj spotkanie w murach wschowskiego Staszica. Co tutaj za dokumenty zostały podpisane z dyrektorem właśnie tej szkoły oraz z dyrektorem Szkoły Podstawowej nr 1 we Wschowie?
To bardzo ważne dokumenty w sensie zawartego porozumienia, ale chcę powiedzieć także, że niezależnie od tego dzisiejszego podpisanego porozumienia, bardzo dobra współpraca dotychczasowa, godna podkreślenia jest ze społecznością każdej ze szkół w tym zakresie, więc myślę, że to formalne podpisanie porozumienia tylko przypieczętowuje tę naszą współpracę. Ona będzie polegała w tej chwili też z tego względu, że mamy taki bardzo trudny czas, który wszyscy przeżywamy, mianowicie wojnę na Ukrainie i agresję Rosji, napad na Ukrainę, to sprawy, które tutaj ja reprezentuję jako prezes Stowarzyszenia Huta Pieniacka, nabierają takiego bardzo szczególnego wyrazu. W związku z tym, że w niedługim czasie, bo 28 lutego będziemy pielęgnować pamięć poprzez uczestniczenie we mszy świętej, to jest kolejna 79. rocznica zagłady Huty Pieniackiej, to myślę tutaj, że właśnie to porozumienie przyczyni się do tego, że będziemy potrafili jeszcze staranniej przygotować się do tych wydarzeń. One będą miały taki kilkudniowy czas, to znaczy 26 właśnie lutego we Wschowie będzie spotkanie osób, które ocalały, także ich rodzin, będzie uczestnictwo we mszy świętej, ale także będą zbierane próbki DNA od osób, które zostawiły właśnie pogrzebanych najbliższych w Hucie Pieniackiej. Będą także uroczystości o charakterze państwowym w Warszawie 28 lutego. Stąd tutaj ja już z góry dziękuję za współpracę ze szkołami, bo mam nadzieję, że to właśnie szkoły będą reprezentowane na tych wszystkich uroczystościach.
Czyli mówimy również o na przykład wyjeździe do stolicy, tak?
Tak, będzie wyjazd do stolicy, to będzie właśnie 27 lutego, a 28 w Katedrze Polowej Wojska Polskiego będzie odprawiona uroczysta msza święta z udziałem naszych najwyższych przedstawicieli, a o godzinie 12 podczas zmiany wart na placu Marszałka Piłsudskiego przy grobie Nieznanego Żołnierza zostaną złożone wieńce kwiaty przez osoby, które reprezentują nasze państwo, nasz rząd.
No tak jak pani powiedziała, no taki trudny okres, no ale o tą pamięć, o tą tożsamość trzeba dbać.
Tak, bezwzględnie o tę pamięć dbamy przez wiele, wiele lat i bez względu na to, co się dzieje na wschodzie, oczywiście bardzo współczujemy i wspieramy Ukraińców w różny sposób. Nie będę uzasadniała, bo pewnie wszyscy to wiedzą, że to, co się stało w Polsce, to otwarcie nasze Polaków, każdego z nas, tak, ale instytucji państwowych, urzędów, myślę, że prawie każdej rodziny, każdego człowieka, to jest taki fenomen światowy, o tej naszej pomocy mówi się wszędzie, ale bez względu na to mamy obowiązki, obowiązki, które polegają na dbaniu o tym, żeby wiedzieć, skąd jesteśmy, jaka jest nasza przeszłość. No krótko mówiąc, dbamy o tożsamość.
Jeśli chodzi o te obchody wschowskie, rocznicy Huty Pieniackiej, to jak to będzie wyglądało?
We Wschowie zapraszam oczywiście wszystkich do uczestniczenia we mszy świętej. Ona zostanie odprawiona w klasztorze Ojców Franciszkanów o godzinie 11, a następnie w Domu Serca będzie prelekcja pana profesora Szwagrzyka z Instytutu Pamięci Narodowej, który będzie mówił właśnie o tym, dlaczego to jest tak ważne, aby te dane zebrać. I pomimo tego, że mam nadzieję, że doczekamy do tego, że ta baza danych będzie stworzona całkowita, ale jeżeli nie zdążymy w tym czasie odpowiednio tego udokumentować, co się stało, to myślę, że to będzie dla naszego przyszłego pokolenia. Tak czy inaczej, to jest taki podstawowy obowiązek co do tego, tego uczy nas, no mnie jednak taka historia, odkąd Stowarzyszenie Huta Pieniacka istnieje, to zabiegaliśmy w różny sposób o to, żeby ta pamięć trwała. Jeździliśmy tam co roku na wydarzenia, więc myślę, że teraz, kiedy nie możemy tam pojechać, to w każdy możliwy sposób staramy się udokumentować to, co tam się wydarzyło. Od wielu, wielu lat, odkąd powstało stowarzyszenie, rokrocznie wyjeżdżaliśmy do Huty Pieniackiej i do Lwowa. No niestety te czasy pandemii to wszystko w jakiś sposób zmieniły, ale teraz przede wszystkim wojna, która się tam dzieje, powoduje, że my nie możemy tam pojechać. Wobec tego te wszystkie działania dotychczas prowadzone będą oczywiście prowadzone nadal, ale już nie w Hucie Pieniackiej, ale w Polsce. Tutaj także mam nadzieję, bo tak też się działo w roku ubiegłym, kiedy również w ten sposób właśnie czciliśmy pamięć o naszych przodkach w Warszawie. To po raz pierwszy w takim wydarzeniu w Polsce brał udział ambasador Ukrainy w Polsce, pan Deszczyca. Mam nadzieję, że w tym roku także będziemy widzieli, że w tych uroczystościach wezmą udział przedstawiciele Ukrainy. W wielu takich sytuacjach się znajduje, kiedy mówi się o tym, że może to nie jest czas na to, żeby o tym mówić, kiedy Ukraińcy ponoszą takie ofiary. Ale nie mam z tym żadnego problemu i wątpliwości, bo my bardzo pomagamy Ukraińcom, każdy z nas, tak jak wcześniej zaznaczyłam, to robi, ale dbanie o to, skąd jesteśmy i te podstawowe pytania, które są zadawane od wielu, wielu lat, no nie mają żadnego powodu, żeby ich nie stawiać, więc myślę, że zawsze jest czas na to, żeby dbać o tożsamość.
Panowie dyrektorzy, no jak podchodzicie do tej współpracy i czy już wiadomo, ile osób, czy jacy uczniowie pojadą do Warszawy reprezentować placówki?
Cieszymy się bardzo z tego powodu, że zostało podpisane to porozumienie i będziemy mogli współpracować. Jako mieszkańcy ziemi wschowskiej jesteśmy zobowiązani do tego, aby dbać o pamięć osób, które zostały wypędzone, które zostały wymordowane, które poległy na kresach II Rzeczypospolitej. Pomnik, który został usytuowany, który znajduje się na ulicy Zielony Rynek, pomnik symbolizujący płomień i zgliszcza, które były na kresach po tych tragicznych wydarzeniach, zasługuje na to, aby młodzi ludzie z terenu ziemi wschowskiej pamiętali o tym, zasługuje na to, żeby dbać o niego należycie. I będziemy się starali, aby ten pomnik cały czas był utrzymany w należytym porządku, aby ludzie widzieli, że mieszkańcy ziemi wschowskiej o niego dbają i pamiętają o tych trudnych wydarzeniach i o tej trudnej historii.
Czyli co, dbałość o ten pomnik również będzie jednym z zadań szkoły?
Tak. Jednym z zadań właśnie będzie dbałość o ten pomnik, dbałość o to, aby ten pomnik był utrzymany w należytym porządku, w należytej godności, bo pamiętajmy, że ten pomnik symbolizuje te tragiczne wydarzenia. Będziemy się starali w ten sposób zadbać o ten pomnik, żeby on był takim żywym świadectwem, że ludzie nie zapomnieli i że ludzie o tym pamiętają. Jeśli chodzi o wyjazd do Warszawy, bardzo się cieszymy, że nasza młodzież pierwszego zespołu szkół im. Stanisława Staszica we Wschowie będzie mogła brać udział w tych jakże ważnych uroczystościach, które odbędą się w stolicy.
Szkoła Podstawowa nr 1 we Wschowie od wielu lat jest otwarta na wiele inicjatyw. Szkoła to nie tylko nauka, to nie tylko sport, to nie tylko opieka czy wychowanie, ale także pamięć o poległych, zamordowanych i wypędzonych Polakach z Kresów Wschodnich II Rzeczypospolitej w latach 39-45. I właśnie to dzisiejsze porozumienie na pewno przypieczętuje tą dotychczasową naszą współpracę i podobnie jak uczniowie z pierwszego zespołu szkół imienia Stanisława Staszica, tak samo uczniowie ze szkoły podstawowej nr 1 imienia Polskich Olimpijczyków będą dbać o ten pomnik. I także bardzo chętnie, jest to dla nas ogromny zaszczyt, delegacja ze szkoły podstawowej nr 1 weźmie udział w wyjeździe do Warszawy.